E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, ai se.
Potrzebujesz, potrzebujesz jakiś, jakiegoś dopingu przed koncertem?
Oczywiście, że nie.
W barze, w barze.
Nie, nie, ja potrzebuję tylko wody niegazowanej, która uzupełni braki moich płynów przed koncertem. Potrzebuję małej dawki kalorii. Mogą to być winogrona, mogą to być jabłka, mogą to być gruszki, obojętnie co. Muszę uzupełnić moje kalorie.
Kto według ciebie wykonuje cięższą robotę na scenie? Wokalista czy tancerze?
No my się fajnie uzupełniamy, bo wokalisty są od tego, żeby śpiewać, a tancerze są od tego, żeby e, pokazywać to, co potrafią najlepiej, czyli tańczyć. Ciężko powiedzieć, że kto, któryś z nas wykonuje lepszą robotę bądź gorszą. My jesteśmy po prostu zgranym teamem i fajnie się uzupełniamy na scenie.
Szczera prawda, jedna jedyna. Śpiewasz na żywo czy z playbacku?
Zobaczysz sam.
Znaczy usłyszę.
Usłyszysz sam, tak. Ale zobaczysz też po, po, po ruchu chyba ust, tak, wiadomo. Zobaczycie. Wszystkie dziewczęta piszczą! Ja lubię ją, lubię cię, lubię jeden na dwie. Ty lubisz go, lubisz mnie, dobrze wiesz o C B.
Jak sobie radzisz z popularnością w takim klubie, jak przyjedziesz, jak na scenę wchodzisz, jak widzisz te dziewczyny, które tam wyciągają ręce, ciągną cię za sznurówki?
A ja jestem popularny? Nie. Pomyliło ci się chyba z, e, z kimś. Albo z czymś.
Sprawdzimy to dzisiaj na scenie.
Oczywiście, że tak.
Będziemy obserwować, co się dzieje pod sceną i będziemy obserwować, jak ty się zachowujesz wobec tych dziewcząt.
Czuć emocje w klubie Zilion, czuć taką radość i dziewczyny właśnie tutaj są naprawdę bardzo piękne. Ja lubię ją, lubię cię, lubię jeden na dwie. Ty lubisz go, lubisz mnie, dobrze wiesz o C B.
Czy uważasz, że należy ograniczać spożycie, czy należy te spożycie w sposób kulturalny jakoś traktować, czy nie wiem, jak, jak według ciebie?
Bardzo, bardzo... Wiesz co, ja myślę, że, ja myślę, że należy bawić się z głową, bo to jest, najważniejsze jest to, że, że tu są fajni ludzie, tu są ludzie, którzy są nastawieni do siebie przy, przyjaźnie, są tu ludzie naprawdę fajni, pełni energii i mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj żadnych wojen, nie będzie dzisiaj żadnych walk, będzie miłość, radość i niesamowita muzyczna energia płynąca prosto z parkietu. Gdzie Hiszpanii złoty brzeg, zaplecione dłonie, serce, usta mówią, że dziś uwiodłaś mnie. Działaj jak narkotyk, jak namiętny dotyk. Quiero, quiero, quiero.
Gdzie wolisz grać koncerty? Na plenerze, na świeżym powietrzu czy w dyskotekach, klubach?
A więc to są dwa, dwa zupełnie inne światy. Plenery, otwarta przestrzeń, chłodny wiaterek, który wieje prosto w naszą stronę, natomiast kluby, przepiękne dziewczęta, niektóre skąpo ubrane, energia, yy, która unosi się, która unosi się na dance floorze, no i tak, sto trzydzieści osiem tempo.
Inne tempo grania koncertu nawet.
No przesadziłem, sto dwadzieścia osiem.
Czy ty na swoich koncertach również tańczysz, uprawiasz jakąś choreografię?
Nie, nie jestem tancerzem, nigdy mi to nie wychodziło, nigdy nie potrafiłem, nigdy nie lubiłem, nigdy nie, nie tańczyłem. Jestem tylko wokalistą, może aż wokalistą, ale tylko śpiewam.
Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, jak ona po prostu kochaj wiecznie. Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów, bo ona po prostu kocha wiecznie.
Paweł, jaki jest największy hit zespołu Masters na dzisiejsze czasy, na ten moment?
Największy hit Masters?
Na ten moment.
No cały czas Żona Moja, utwór, który nagrałem cztery lata temu, cały czas jest naszym największym przebojem. No cieszę się, że tak jest, że, że, że ten utwór e, mimo...
Ale jak to jest, Paweł, że właśnie piosenka, którą powinno się śpiewać żono moja, czyli mężczyzna kobiecie, tak naprawdę jest śpiewany w dyskotece przez ludzi młodych, którzy są jeszcze nie związani żadnym związkiem małżeńskim?
Gdybym to wiedział, to z chęcią bym to wytłumaczył, ale ja myślę, że y, warto to po prostu zobaczyć, tego posłuchać.
Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja.
Paweł, nie sądzisz, że muzyka jest za głośna?
Mów głośniej, nic nie słyszę, jest za głośno.
Co mówiłeś?
Jeszcze raz mi powiedz!
Co?
Jeszcze raz mi powiedz!
Mówiłem, że jest za głośno.
Jest głośno, jest fajnie, jest czad, ale to jest normalne w klubie. Musi być głośna muzyka, musi być fajna atmosfera, musi być dobra zabawa i suknie kolorowe, które lecą prosto z trzystowatowych głośników.
Paweł, podobno do ciebie będzie należała rola do krajacza tortu urodzinowego.
Tak, ja dziś kroję tort urodzinowy, osiemnaste urodziny tegoż klubu. Ja również dzisiaj polewam szampana, najdroższego i najlepszego.
Wkurzyłbyś się, jakby obrzucali cię tortem?
Jeszcze raz?
Wkurzyłbyś się, jakby obrzucali cię tortem?
Jakby obrzucali mnie tortem, tak? Ta, ta, ja lubię oczywiście tort dzisiaj. Dzisiaj pomijam dietę i wcinam największy kawałek tortu. Nie wiem, co odpowiedziałem na jego pytanie, ale nie rozumiem połowy słów, które wychodzą z jego ust.
Dostałeś... Dostałeś kiedyś czymś na scenie, czy nigdy?
Kijem! Od tancerzy!
Od tancerzy za to, że się w ogóle nie ruszasz.
Nie, oczywiście, że nie. Nie miałem od kogo dostać, no bo scena jest zawsze zabezpieczona przed działaniem osób trzecich, dlatego e, jest, staramy się być uważni, żeby unikać kontaktu z jakimiś kijami, pistoletami i pałami.
Ale patrząc na twoją figurę, jeżeli tak można powiedzieć, to masz chyba dobrą przemianę materii, kolego.
Jasne. Dzięki, dzięki, ale jestem na diecie.
Ciekaw jestem, czy Paweł podoła tej gruszce. Sprawdzimy jego siłę. Paweł, chodź, poboksujesz trochę. Chodź.
Nie! Nie, nie mam energii!
Nie dasz...
Czekam na koncert. Ja na koncercie będę siebie całego wyładować.
Słuchaj, widzowie są ciekawi, czy dasz rady tysiąca nabić na tej gruszce.
Oczywiście, że nie dam.
Idziemy na zaplecze.
Aż takim szaleńcem nie jestem.
Idziemy na zaplecze. Nie zrób wstydu dla Podlasia.
Ja nigdy nie przynoszę wstydu dla Podlasia i dla całego zespołu Masters i dla mojego miasta rodzinnego i dla wszystkich, którzy mnie znają. Dam z siebie wszystko, naprawdę, uwierzcie.
Energia rozpiera tego młodego człowieka, który za chwilę zawojuje tę scenę. Mam nadzieję, że publiczność klubu Zilion zapamięta tę osiemnastkę na zawsze. Dzięki tobie, Paweł.
Oczywiście, no ja cieszę się, że mogę dzisiaj gościć na urodzinach osiemnastych. Mam nadzieję, że jak ja będę wyprawiał swoje dwudzieste drugie urodziny, to zaproszę cały klub Zilion i będzie to taka mała wymiana gości podczas fajnych imprez.
A piękny i boski Zbyszek Perkowski już dziś zaprasza ciebie na swoją osiemnastkę. Dzięki za przybycie.
Dziękuję bardzo, wpadnę na pewno.
Uwaga, uwaga, uwaga! Trzy, dwa! Szukam dziewczyny, co kocha za nic! Szukam poza nic kochać! Oh yeah! Jutro znajdę.
Wiem, że szukam dziewczyny, co kocha za nic. Szukam, bo za nic kochać chcę.
Masz niesamowite oczy, niesamowite spojrzenie i uśmiech. Ja myślę, że dzisiaj Paweł Jasionowski, lider zespołu Masters, oszaleje na twoim punkcie, bo tak ci powiem tajemnicy, on szuka dziewczyny, wiesz?
To nie szuka, życzę powodzenia.
Nie piszesz się na tą randkę z Pawłem?
Pomyślę.
Pomyśl szybciutko, bo zaraz wjeżdża tort urodzinowy z okazji, wiesz, których urodzin klubu Zilion?
Osiemnasty.
Brawo, a ty kiedy masz osiemnastkę?
Już miałam.
I nie zaprosiłaś mnie?
Nie znaliśmy się jeszcze.
To teraz zaproś mnie na swoją dziewiętnastkę.